Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony mister D X i dzisiaj mam dla was coś fajnego. A mianowicie temat, jak zrobić intro w Camtasia Studio osiem. Mm. Pokażę wam y, to intro, y, ponieważ przygotowałem y, właśnie go sobie. Y, tutaj jest to intro. Przed chwilą, przed, dosłownie przed chwileczką y, zrobiłem to intro. Jest dość krótkie. Wysłuchajcie go. I zobaczcie y, właśnie to intro. Y, zaraz go zobaczycie. I powiedzcie, czy wam się podoba. Sorry, że tak długo się włącza, ale renderuje mi się inny filmik. <clears throat> Właśnie on mi się zakończył renderować. Mhm. I to jest ten film, puszczę go jeszcze raz. Jeżeli chcecie mieć takie intro, to dobrze trafiliście. Yy, ponieważ tutaj mam yy, wszystko, co jest nam potrzebne. Yy, to jest dosłownie pięć rzeczy, nie jest to wcale dużo. Yy, skąd możemy je wziąć? Czekajcie, tylko to wyłączę. Yy, wystarczy, że wejdziemy w naszą przeglądarkę internetową. <clears throat> I teraz y, wpiszemy sobie y, na przykład gradient. To jest tło do naszego intra. Wchodzimy w grafika i wybieramy sobie, jakie chcemy mieć tło. Ja sobie wybrałem inne, a jeżeli chcemy mieć na przykład, to wpisujemy Minecraft bepsztyk i wtedy nie będzie nam, nie będzie tylko bepsztyków, tylko będą, y, będzie wszystko, co w zasadzie jest tutaj w Minecrafcie. Wszystkie rzeczy takie tego typu. Wystarczy właśnie, że to wpiszemy. Ja wybrałem sobie ten y, diament, tylko nie róbcie czegoś takiego, że od razu robicie, tylko otwórzcie go i jeżeli będzie miał takie paski, to dopiero wtedy możecie go pobrać. To znaczy, że jest bez tła. Jest to bardzo, bardzo ważne.
Jeżeli chcemy mieć teraz jakąś tam fajną nazwę, to wchodzimy w cool text. To będzie oczywiście w opisie tego filmu. Mamy tutaj bardzo dużo do wyboru sobie naszego loga, a więc mam nadzieję, że coś Wam się spodoba i coś sobie wybierzecie. Ja wybrałem bodajże, nie wiem, które teraz wybrałem, ale będziecie na pewno, te, to chyba wybrałem, tak, to wybrałem i wydaje mi się, że jest to dość spoko. Dobra, przejdźmy do tego, co będzie nam potrzebne. Oczywiście te rzeczy, które tutaj pokazałem. Aha, jeszcze teraz skąd wziąć mapę świata, to po prostu wpisujecie Minecraft mapa i wtedy będzie coś takiego. Teraz tak, otwieramy naszą Camtasia Studio osiem. <clears throat> Kiedy Camtasia Studio osiem nam się otworzy, yy, możemy przenieść wszystkie pliczki z zawartością do niej. Teraz nasz folder możemy już spokojnie zamknąć. Yy, powiększamy Camtasia Studio i teraz dodajemy sobie yy, nasze tło. Wybieramy sto, tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia i powiększamy nasz obrazek, tak aby pokazały się takie żółte linie. Wtedy będzie idealnie to pokazane do obrazu. Wydłużamy nasz obrazek jakoś tak do dziesięciu yy, właśnie sekund. Dodajemy yy, siedem tracków, a następnie przechodzimy, yy, musimy, pamiętajcie, żeby nacisnąć na track drugi i przechodzimy w zakładkę Callouts. Yy, rozwijamy <clears throat> i wybieramy sobie takie kółko, takie kółko lub yy, kwadrata. Ja tym, yy, tym razem wybiorę sobie kwadrat. Przesuwamy o gdzieś tak o tyle i zmniejszamy tutaj do zero przecinek osiemset osiemdziesiąt siedem.
Jest to najfajniejszy wybór, moim zdaniem. <clears throat> Następnie wybieramy w border i wybieramy sobie kolor danego kwadrata, kółka lub czegokolwiek. Ja wybiorę czarny. Wydaje mi się, że będzie dość spoko wyglądał. Rozszerzamy go sobie mniej więcej tak i przesuwamy mniej więcej o tak na tą linię na środeczek. W ten sposób. Teraz jak widzimy, to jest na środku. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, ale chcemy dodać przede wszystkim nasz diament, żeby spadał do tego, a więc przesuwamy diament tutaj, zmniejszamy o w ten sposób. Diament przesuwamy do góry, najpierw możemy go powiększyć. Na początku wygląda to w ten sposób, ale my przesuwamy go właśnie, tak jak powiedziałem, przesuniemy go sobie do góry. <clears throat> Następnie musimy zaznaczyć nasz diament, kliknąć o właśnie tak, przejść w More i Visual Protection, kliknąć Add Animation i szybko zsunąć diament. W ten sposób uzyskamy coś takiego. Yy, nie będzie on się na razie pokazywał, ponieważ zrobiliśmy to szybko. Musimy przesunąć ten paseczek o mniej więcej tak w ten sposób. Będzie to wyglądało o tak. Jeżeli chcemy, żeby szybciej to nam się robiło, to wystarczy, że po prostu przesuniemy sobie w tył. Ja chcę, żeby robiło się o tak. Czyli będzie to wyglądało, nasz początek będzie wyglądał w ten sposób. Teraz musimy mniej więcej e, ocenić, gdzie chcemy, żeby diament się kończył. Ja oceniam tutaj. A więc przesuwamy do końca e, i tutaj e, tym suwakiem e, robimy w ten sposób. Coś takiego. Będzie to wyglądało w ten sposób i to będzie znikało. Diament musimy przesunąć idealnie też na efekt yy, schodzenia się i klikamy More, Transition i dodajemy Fade, czyli yy, rozjaśnienie. Wygląda to w ten sposób. Yy, zobaczmy, jak to wygląda na naszym filmie. Wygląda to dość fajnie. I teraz tak, yy, naszą linią przesuwamy gdzieś tak dotąd na czwartą sekundę. Mniej więcej, tak cztery jedenaście, coś takiego. Na przykład puścimy sobie i zatrzymamy, tak żeby troszeczkę odstawało. <clears throat> Tutaj klikamy na track drugi, przechodzimy w Clip Bin i dodajemy mapę świata.
I następnym, kolejnym krokiem wystarczy tylko rozszerzyć to i dodać mniej więcej tak na środek, żeby to ładnie wyglądało. Możemy jeszcze to rozszerzyć i te i mm, załóżmy, że chcę, żeby to było o takie. Rozszerzyłem i teraz jadę sobie i jest idealnie na środku. Teraz tak, jeżeli to dodamy, musimy zrobić w ten sposób i dodać, przesunąć do tego żółtego. Teraz klikamy na track trzeci. Nie, w zasadzie to tą mapę musimy przesunąć na track siódmy, ale yy, będziemy to robić stopniowo. Czyli najpierw przerzucamy na track drugi, dodajemy mieczyk na tracku, na track trzeci, przepraszam, przesuwamy, yy, przy, yy, dodajemy yy, w tracku drugim mieczyk. Yy, tak, no mniej więcej robimy coś takiego. Mieczyk przesuwamy i teraz, jak widzicie, on się tam nam schował. Teraz musimy go przesunąć, yy, powiększyć. Po prostu. <clears throat> Znieść go o tutaj. I teraz yy, przechodzimy znowu w More, Visual Prospection, klikamy Add Animation i musimy zrobić coś takiego. Wygląda to w ten sposób. Czyli kończy nam się to i teraz musimy to wydłużyć. Mniej więcej tutaj się schodziło. My to chcemy, żeby tutaj już się nam zakończyło. Na przykład będzie to wyglądało w ten sposób. Ja to jeszcze skrócę, żeby było to dość szybko zrobione. Teraz jeszcze wystarczy, że dodamy do tego Add Animation, czyli przesuniemy to do góry, dodamy Add Animation i przesuniemy to mniej więcej na środek. Będzie to wyglądało w ten sposób, że wejdzie to nam na naszą linię. Czyli będzie to wyglądało w ten sposób i teraz po prostu klikamy tak do góry, przesuwamy to do góry i idealnie w tym samym momencie klikamy na track trzeci, przechodzimy w clip bin, dodajemy kolejny mieczyk, skracamy go, w, yy, pogrubiamy i przesuwamy mniej więcej Pod kątem takim. I teraz yy, dodajemy Visual Prospection. Yy, zobaczmy, żeby to tak się mniej więcej w tym ten sposób zakończyło. Dodajemy Add Animation i wsuwamy go razem ze sobą. Będzie to wyglądało w ten sposób, <clears throat> że on sobie tutaj yy, wjedzie. Kolejny, tylko trzeba, wystarczy, że to tak mniej więcej dodamy. Będzie to wyglądało w ten sposób, tylko trzeba to oczywiście skrócić do takiego samego momentu jak ten drugi mieczyk. Będzie to mniej więcej wyglądało w ten sposób. <clears throat> Teraz znowu musimy dać to do góry. Klikamy na track czwarty, clip bin, dodajemy mieczyk, kolejny, skracamy, powiększamy, obracamy i wsadzamy go tutaj. Następnie przesuwamy mniej więcej oś czasu, żeby zobaczyć, w którym momencie te miecze się nam przesuną. Dodajemy Add Animation i robimy w ten sposób, aby nam się to wsunęło. Czyli będzie to wyglądało najpierw w ten sposób, ale my chcemy, żeby to troszeczkę krócej wchodziło. Musimy tylko to jeszcze przesunąć i będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. Teraz yy, przesuniemy jeszcze do góry i dodamy clip bin, kolejny mieczyk. Przesuniemy go w ten sposób, powiększymy, obrócimy, przesuniemy w tym razem tu, yy, znowu puścimy i tutaj w tym momencie mniej więcej powinien nam się on obsunąć, czyli dodajemy Add Animation i wsuwamy go. I będzie to wyglądało mniej więcej w ten sposób. <clears throat> Teraz musimy go również dostosować i przedłużyć wysunięcie. Teraz będzie mniej więcej wszystkie miecze równo się wsuwały. Trzeba tylko mniej więcej zrobić w ten sposób i dodać tutaj tylko, kliknąć na track siódmy. Czekajcie, tylko zamknę drzwi. Dobra, już jestem. Kliknąć na track siódmy, przejść w clip bin i nasz obrazek przesunąć tutaj. Ja go troszeczkę rozszerzę.
I teraz możemy zrobić również add animation, że on wejdzie razem z tym, lub można też tylko zrobić coś takiego, że wejdziemy w transition i na przykład zrobimy coś takiego. Będzie to spoczko też wyglądało, ponieważ będzie to wyglądało o w ten sposób. Tylko że jeszcze trzeba by było y, przesunąć i mniej więcej y, tutaj coś jest, nie ma tu nic. Y, mniej więcej w tym momencie, żeby y, nasz y, obraz się pokazał, będzie to wyglądało o właśnie w ten sposób. Zobaczcie. On tak po prostu wsunie się do środka. Nawet spoko to wygląda. I wtedy dotąd do tych mieczy musimy przesunąć nasz obrazek. Jeżeli chcemy dodać muzykę, dodajemy track siódmy, ósmy. Ja wybiorę sobie akurat, wezmę tak sobie, że wezmę tutaj intro do filmu, przesunę i stąd zabiorę muzyczkę. A więc tak, na track ósmy przesuwamy intro do filmu, przesuwamy go w ten sposób i teraz to intro zsuwamy sobie na dół, żeby go nie było w ogóle widać. Możemy teraz przesunąć i będzie, w zasadzie nie, bo tu, tu jest troszeczkę dłuższe, także ja wejdę w intra i wezmę to intro, z którego wykorzystałem, ponieważ dałem to dla koledzy to intro i następnie trzeba to przesunąć. Intro będzie wyglądało w ten sposób. Teraz musimy tylko skrócić <clears throat> i y, tutaj kliknąć w audio, fade out i nasze intro jest już gotowe. Zobaczcie, jak to wygląda. Teraz wystarczy tylko zrobić y, transition i wszędzie pododawać glow. I będzie to wyglądało na miejscu.
Czyli ono się tak zejdzie i tutaj będzie nasz filmik. A więc tak, to by było na tyle z tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, możesz zasubskrybować mój kanał, dać lajka pod tym filmem. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko! Przepraszam, muszę jeszcze wrócić, ponieważ yy, nie pokazałem Wam, jak to zapisać. A więc yy, jeżeli już jest to gotowe, to wystarczy, że przesuniemy to na sam po-, początek i tutaj mamy Produce and Share i wybierzemy sobie, w jakim chcemy to zapisać. Ja sobie na przykład wezmę y, siedemset dwadzieścia p i tutaj klikniemy intro końcowe i z-, klikniemy zapisz, zakończ i to już nam się tutaj ładnie zrobiło. Następnie przeniesie nas do czegoś takiego, gdzie będziemy mogli odsłuchać nasze intro i zobaczyć, jak ono wygląda. Teraz już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.